W niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca Towarzystwo Miłośników Ziemi Kozienickiej świętowało jubileusz pięćdziesięciolecia. Uroczyste obchody odbyły się w sali konferencyjnej pensjonatu Kaceris nad jeziorem, a obecni na nich byli radni Sejmiku Województwa Mazowieckiego, wiceburmistrz Mirosław Pułkowski oraz radni Rady Miejskiej w Kozienicach, starosta Andrzej Jung oraz radni Rady Powiatu Kozienickiego, członkowie, sympatycy i przyjaciele towarzystwa. Uroczystość rozpoczęto prezentacją wideoklipu opartego na kompozycji Leszka Zięby pod tytułem Nasza mała ojczyzna oraz minutą ciszy dla uczczenia zmarłych członków towarzystwa. Prezentacja multimedialna poświęcona historii i teraźniejszości T M Z K pozwoliła przypomnieć sobie początki jego działalności, osoby z nim związane, zakres działań i pomysły na dokumentowanie oraz promowanie ziemi kozienickiej. Do działalności towarzystwa nawiązał również prezes Lech Wiśniewski. Jak powiedział nam podczas wywiadu, historia T M Z K to przede wszystkim pięćdziesiąt lat służby na rzecz lokalnej społeczności.
Towarzystwo to są ludzie. To są ludzie, którzy tu razem w grupie działają, pokazują, że jak, jeżeli jest jakiś wspólny cel, a tym naszym celem jest to Kozienice, żeby było tu dobrze, spokojnie i pięknie. I to się nam udaje i żeby była jeszcze to ta satysfakcja, że o, my jesteśmy z Kozienic. To brzmi, jak to Kozienice to brzmi dumnie.
Jak wielokrotnie zaznaczył prezes Lech Wiśniewski, towarzystwo działa i tworzy dla Kozienic atmosferę, buduje patriotyzm lokalny, dba o zachowanie dziedzictwa kulturowego.
Wiele rzeczy nie było, jak powiedzieć, zniknęły, różnego rodzaju dokumenty, jakieś rzeźby, pamiątki po Kozienicach, a to wszystko jest zasługa naszych działaczy.
Wykaz osób przyjętych w poczet członków towarzystwa na przestrzeni pięćdziesięciu lat można zobaczyć w prezentowanej podczas obchodów publikacji. Jest to lista ponad czterystu czterdziestu osób. Obecnie w T M Z K działa ich ponad sto. Do tej grupy można dołączyć, wypełniając deklarację, która znajduje się w siedzibie towarzystwa, czyli w Bibliotece Publicznej Gminy Kozienice.
Cały czas się rodzą nowe rzeczy, nowe potrzeby. Tu coś się buduje, czasami ktoś chce drzewo jakieś wyciąć, już mamy sygnał, no, no trzeba coś zrobić i może lepiej jak ono zostanie. Czy jakiś inny, inny związany nie tylko z przyrodą, z, z tą kulturą, z duchowością, z tymi naszymi twórcami, o których dbamy, żeby te Kozienice się rozwijały artystycznie, bo chodzi o to, że tu ma być ten klimat. Chodzi o to, żeby nasze dzieci, nasi wnukowie zostawali w tym mieście, a będą zostawać, jeżeli tu coś się będzie działo, jeżeli będzie klimat i będą mieli taką dumę. Jesteśmy z Kozienic.
Zakres działań Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej można było przypomnieć sobie również dzięki zaprezentowanym wydawnictwom. Działalność członków towarzystwa, ich zaangażowanie i pomysły docenił marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, przyznając towarzystwu za wybitne zasługi oraz całokształt działalności na rzecz województwa mazowieckiego medal pamiątkowy Promazowia.
Na ręce Lecha Wiśniewskiego medal złożyli radni Sejmiku Województwa Mazowieckiego Leszek Przybytniak oraz Tomasz Śmietanka. Uroczystość była okazją do wręczenia medali pamiątkowych z okazji pięćdziesięciolecia istnienia Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej oraz podziękowań osobom nie będącym jego członkami, ale współpracującymi i wspierającymi jego działalność. Na awersie medalu pamiątkowego oraz na lakowej pieczęci na podziękowaniach znajduje się logo, które wykonał w drewnie przyjaciel T M Z K Jacek Krekora.
Był inny po prostu jakby projekt taki na papierze. No i przyszedł pan zarządu do mnie, się, się spytał, czy by nie można było jakby udoskonalić tego medalu. No i wymyśliłem jakby środek tego medalu, tą pięćdziesiątkę z tym całym logiem. No fajne no, uczucie jest mieć takie wkład. Ja zresztą to tam różne tam współpracuję z tym towarzystwem, różne tam rzeczy tam wymyślam.
Medale wręczyli prezes Lech Wiśniewski oraz zastępcy Stanisław Orzechowski i Dariusz Szewc, a otrzymali je między innymi samorządowcy, przedstawiciele różnego rodzaju instytucji, sympatycy współpracujący z towarzystwem. Wyróżnienia przyznane zostały także członkom towarzystwa za wieloletnie wsparcie i społeczną aktywność na rzecz T M Z K, a tym samym całej społeczności ziemi kozienickiej. Otrzymali je także najmłodsi stażem członkowie za aktywną działalność na rzecz towarzystwa. Medale otrzymali również członkowie zarządu Stanisław Orzechowski, Dariusz Szewc, Janina Kuśmierczyk, Krzysztof Zając, Piotr Konopka, Paweł Boryczka, Elżbieta Czapla. Był też medal dla Lecha Wiśniewskiego i Gromkie sto lat.
Z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Kozienickiej.
Ponadto były dyplomy uznania przyznane przez samorząd województwa mazowieckiego.
Paweł Boryczka, zapraszamy.
Dyplomy te to podziękowanie za cenny wkład wniesiony w pielęgnowanie historii i tradycji ziemi kozienickiej oraz inicjowanie działalności społecznej.
Pan Mirosław Biedruna.
Przewidziany został również czas na wystąpienia gości.
Tak bardzo dba o to, żeby formułować.
Podczas przemówień padło wiele ciepłych słów, były gratulacje i życzenia.
Gratuluję tego tej ziemi, gratuluję tego Kozienicom, że Państwo jako, jako ludzie odpowiedzialni, jako ludzie pełni wartości tej lokalnej, chcecie, by ta ziemia wyglądała jak najlepiej, chcecie, by to wszystko, co tutaj się dzieje, było zgodne z waszym przesłaniem i z waszym sumieniem.
Wyrażam serdeczne podziękowania za trud i oddanie na rzecz naszej małej ojczyzny. Dziękuję, że swoją postawą propagujecie szacunek do niej wśród najmłodszych.
Mirosław Pułkowski, zastępca burmistrza gminy Kozienice, odczytał list burmistrza Piotra Kozłowskiego skierowany na ręce prezesa T M Z K.
W kultywowaniu autentycznych wartości tradycji, historii i kultury ziemi kozienickiej, naszej małej ojczyzny. Dziękuję za zaangażowanie na rzecz integracji środowisk twórczych, mające na celu ochronę dziedzictwa historycznego oraz kulturowego
Powiedzieć o tej operze, o której cały czas myślę, leśniczy w Puszczy Kozienickiej jest prezentami.
Podczas życzeń i gratulacji nie zabrakło zapowiedzi realizacji wspólnych przedsięwzięć oraz wspomnień dotyczących wieloletniej i serdecznej współpracy.
Przegrywam sobie ten materiał.
Na zakończenie spotkania jubileuszowego podany został tort. Uroczystość poprowadziła Elżbieta Czapla.